Żołądź króla Tuta Mamona.
W porządku, jeszcze kilka rzeczy i jestem gotowy do służby w ochronie żołędzi. Telewizor? Jest. <laughs> Zestaw kanapek różnych. Jest. Podstawowe owoce i napoje? Są. Składane łóżko i hypoalergiczny śpiwór? Są. Miałem ci powiedzieć o naszym nowym bezcennym żołędziu po tym, jak go bezpiecznie ukryję, ale... Co mi tam? <laughs> Zgadnij, która wesoła miejska wiewiórka została wybrana na strażnika tego słynnego żołędzia króla Tuta Mamona. <laughs> Czy uwierzysz?
Oczywiście, że tak, Bodziu! Nikt tak dobrze nie pilnuje żołędzi jak ty, Bodziu! Ale nigdy nie słyszałem o królu Tumanie, ani o tym.
Nigdy nie słyszałeś? Jak to nigdy nie słyszałeś? Cały świat o nim trąbi, w każdym dzienniku!
Wiadomości dnia. Fantastyczny żołądź króla Tuta Mamona przybył do Spokowil. Całe miasto jest pod wrażeniem. Po odkryciu go przez słynnego badacza Lorda Melisa naukowcy stwierdzili, że ten niezwykły klejnot posiada moc władania umysłami tych, którzy się w niego wpatrują. Obsesyjnie pragną go zdobyć na własność. I hej, zdobywają!
Nie, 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 nie dotykaj! Bo dotknie cię klątwa mumii króla Tuta Mamona.
Tuman miał mamonę?
Nie Tuman, tylko Tuta Mamon i klątwa jego mumii.
I klęska jego suni?
Klątwa, klątwa mumii. Klątwa mumii Tuta Mamona. No wiesz, otumaniony snujesz się po ziemi, atakując każdego, kto rusza twój klejnot. <laughs> No dobra, pora ustawić zegar i zamknąć się z moim skarbem. Tak dobrze, żebym nawet ja nie mógł otworzyć drzwi, dopóki Lord Melis nie zjawi się po żołądź. Calutkie 5 dni. O mądrości i poczucie bezpieczeństwa. Na imię wam Bodzio!
Zegar blokady uruchomiony.
Psia kosteczka, Bodziu! Ty naprawdę znasz się na pilnowaniu takich skarbów? Ile mamy czasu do blokady?
My, Edek? Nie ma żadnego my, Edek, jestem ja! Widzisz, mój plan zakłada, że skarbu pilnuję ja, nie ty, piesku. Wierz mi, nie ma na świecie skarbca, który pomieściłby nas dwóch. <laughs>
No nie wiem, Bodziu. Moim zdaniem wystarczy tu miejsca dla dwóch. Widzisz?
Blokada skarbca uruchomiona.
Zablokowałeś drzwi, jesteśmy zamknięci. Nie.
Puszczaj! Słuchaj mnie! Otwórz się! Mówię!
<laughs> Może wypróbuj to słynne zaklęcie Sezamku, otwórz się, Bodziu! Albo zadzwoń na infolinię, żeby sprawdzić, czy to tak szło.
Chętnie bym zadzwonił. Zadzwoniłbym po pomoc, gdyby telefon nie został na zewnątrz. Razem z resztą rzeczy. A tak to utknąłem. Na 5 dni. Bez jedzenia i picia i świeżego powietrza. Z Edkiem. Operacja Blokada Żołędzia, dzień drugi. Po tym jak zostałem zamknięty w skarbcu. Przez Edka. Ja, Bodzio, solennie przysięgam chronić i bronić żołędzia króla Tuta Mamona do ostatniej kropli mojej wiewiórczej krwi. Tak mi dopomóż, lordzie Melisie.
Pip, srogi śledzie! Uuu! Uszy do góry, Bodziu! Może jesteśmy uwięzieni w tym niepostępnym skarbcu, ale jest wiele sposobów, żeby nie upaść na ducha i do tego wszystkiego nie postrachać zmysłów.
Doprawdy? Tak sądzisz? No to powiedz mi, Edek, jak mamy nie postrachać zmysłów, mając do dyspozycji dywan, poduszkę, bezcennego żołędzia i nic więcej, co?
Moja w tym głowa, strażniku Złotego Tumana! Zawsze możesz na mnie liczyć! Była dziura, była dziura, była dziura na morza samym dnie.
Ratunku, tylko nie ogniskowe przyśpiewki, litości!
Tam obrazek, na nim szczur, co na stole jadł swój żur, na talerzu od swych cór, a na córach była pchła, co na oczach dwa, miała ciemne szkła, na samym morza dnie. Była dziura, była dziura, była dziura na morzu samym dnie. Była.
Ani słowa! Nic już nie ma na pchle, co na oczach dwa miała ciemne szkła na morza samym dnie, nie? I od tej chwili, jeśli chcesz mi pomóc, ma być zero śpiewu i tańca. Siedzimy spokojnie i czekamy na odblokowanie drzwi. Zgoda?
Zgoda, strażniku Złotego Tumana. Kooperacja blokada Złotego Żołędzia, dzień trzeci i możesz na mnie liczyć. Czwarty dzień blokady Złotego Żołędzia. Bardzo martwię się o Bodzia. Od 14 godzin wpatruję się w żołądź króla Tuta Mamona i obawiam się, że zaczyna ulegać jego tajemnej sile, która otutamoniła bez reszty go. Zupełnie jak to opisali eksperci.
Hej, Bodziu! Wiesz co? Zostało już tylko kilka godzin do odblokowania skarbca. A może, żeby czas nam szybciej leciał, zastosujemy technikę jogi matematycznej. Albo posiedzimy sobie i pogapimy się. Dobrze, mój Bodziu?
<laughs> Chciałbym, żebyś się zagapił i stracił czujność. Zupełnie. Ale ja czuwam! Bardzo, bardzo czuwam. I będę siedział tu i gapił się na ciebie. Stąd.
Pojedynek na spojrzenia! Zatem niech wygra najlepszy! Ha!
Ha! Patrzcie go. Udaje, że o niczym nie myśli, ale ja się nie dam oszukać. Wiem, co on kombinuje.
Spoko, babki nucą pieśń kuku na muniu. Pełną piersią taką treść kuku na muniu, hej!
Chcę położyć łapę na żołędziu. Znam go.
Ale ten Bodzio jest świetnym gapą. Mam nadzieję, że wygra. Dawaj, Bodziu!
Czeka, żeby się na mnie rzucić.
Muszę się wysiusiać. Siusiu, siusiu, chcę do kibelka.
Gra na zwłokę. Czekasz mrugna, wtedy trach, ciemność. Czy tak właśnie kombinujesz? Nawet o tym nie myśl, przebiegły psie. To jest mój żołądź i nie zabierzesz mi go, jasne?
Czas minął, blokada została zwolniona.
No to jesteśmy wolni.
Super, już idę, panie kibelku!
<laughs> Nareszcie koniec. Już myślałem, że mam kuku na muniu. <laughs> Że zostałem otumaniony przez żołądź króla Tuta Mamona. <laughs> A to tylko objawy przebywania w zamknięciu z Edkiem. No wiecie co? <laughs> Ja, otumaniony przez klątwę mumii. <laughs> No dawaj, pokaż mi mumię! Mumia! Mumia króla Tuta Mamona!
Mumia!
Ratunku! Goni mnie! A, jestem przeklętą wiewiórką! A!
Pomogę ci, Bodziu! Idę za twoim głosem!
Czy mi odbiło? Po co ja to trzymam? Masz swój głupi żołądź, nie potrzebuję go! Pozdrowienia dla lorda Miętlisa!
Melisa, wiewióro. Co się tutaj dzieje? I gdzie jest żołądź króla Tuta Mamona?
Zapomnij o nim, to tylko głupi żołądź. Lepiej bój się mumii, widzisz? Zaraz tu przyjdzie, idzie po nas!
Witaj, lordzie Witalisie! Oto pilnie strzeżony królewski żołądź, prosto po pięciodniowym pobycie w wielce nieposępnym skarbcu mego przyjaciela.
Więc następnym razem skorzysta pan z moich usług?
Wątpię. Miłego dnia, wiewiórku.
No tak, do miłego.
Jedź, ale sympatyczny lis. Pa, pa!
Będę w skarbcu, gdybyś mnie potrzebował.
Czekaj, Bodziu! Możesz na mnie liczyć!
Blokada skarbca uruchomiona.
Co? Nie.
Kamo! Bradek najwszór, na stole jadł swój żur na talerzu, od która naturę była pchła, to na oczach dba miała ciemne szkła na samym morza dnie.